Kanał Do Posłuchania Audiobooki prezentuje Philip Dick, Kopia Ojca. Czyta Łukasz Kamiński. Kolacja, oznajmiła pani Walton. Idź po ojca i powiedz mu, żeby umył ręce. To samo dotyczy ciebie, młody człowieku. Zaniosła parujące naczynie żaroodporne na schludnie zastawiony stół. Poszukaj go w garażu. Charles zawahał się. Miał tylko osiem lat i dręczący go problem wyprowadziłby z równowagi nawet łagodnego mędrca. Ja... zaczął niepewnie. June Walton zauważyła ton niepokoju w głosie syna i jej macierzyńska pierś zafalowała od nagłego lęku. Co się stało? Czy Teda nie ma w garażu? Mówiłam mu, że kolacja jest już prawie na stole. Chyba nie poszedł do Andersonów, co? On jest w garażu, powiedział Charles, ale rozmawia sam ze sobą. Sam ze sobą? Pani Walton zdjęła jasny fartuch z tworzywa i powiesiła go na gałce na drzwiach. Ted? Nie, to niemożliwe. Idź, powiedz mu, żeby tu przyszedł. Nalała wrzącej czarnej kawy do błękitno-białych porcelanowych filiżanek i zaczęła nakładać kukurydzę w śmietanie. No, co z tobą? Idź, powiedz mu. Nie wiem, któremu z nich dwóch mam powiedzieć. Wyglądają identycznie. June Walton wypuściła z rąk aluminiowy rondel. Przez chwilę kukurydza była w niebezpieczeństwie. Młody człowieku, zaczęła ze złością, ale w tym momencie Ted Walton wkroczył do kuchni, pociągając nosem i zacierając dłonie. Ach, gulasz z jagnięciny. <laughs> Z wołowiny, mruknęła June. Ted, co ty tam robiłeś? Ted opadł ciężko na swoje miejsce i rozłożył serwetkę. Naostrzyłem sekator jak brzytwę. Naoliwiłem i naostrzyłem. Lepiej go nie dotykać. Może odciąć rękę. Był to przystojny mężczyzna tuż po trzydziestce. Grube blond włosy, silne, sprawne ręce i kwadratowa twarz oraz błyszczące brązowe oczy. No, no, ten gulasz wygląda naprawdę pysznie. Ciężki dzień w biurze. Wiadomo, jak co piątek. Zbierasz papiery i musisz mieć wszystko rozliczone do piątej. Al McKinley twierdzi, że nasz dział mógłby wziąć jeszcze dwadzieścia procent papierów więcej, gdybyśmy zajęli się nimi w godzinach lunchu. Trzeba je poukładać naprzemiennie, żeby cały czas ktoś tam był. Skinął na Charlesa. No, siadaj i jemy. Pani Walton podała mrożony groszek. Ted, czy coś ci chodzi po głowie? Powiedziała powoli, siadając na swoim miejscu. Po głowie? Zmrużył oczy. Nie, nic specjalnego. To samo co zwykle. Dlaczego pytasz? June Walton z niepokojem spojrzała na syna. Charles siedział prosty jak drut, z twarzą bez wyrazu, białą jak ściana.
Nie poruszył się, nie rozłożył serwetki, ani nawet nie upił mleka. W powietrzu dało się wyczuć napięcie. Charles odsunął swoje krzesło od ojca. Skulił się w sobie jak najdalej od niego. Poruszał ustami, ale matka nie potrafiła odgadnąć, co mówi. Co się dzieje? Zapytała, pochylając się ku niemu. Ten drugi, mruczał pod nosem Charles. Ten drugi przyszedł. Co ty mówisz, dziecko? Zapytała głośno June Walton. Jaki drugi? Ted drgnął. Dziwny wyraz przemknął po jego twarzy i natychmiast zniknął. Na chwilę jednak twarz Teda Waltona stała się nieznajoma. Pojawiło się w niej coś obcego i zimnego. Jakaś poskręcana, wijąca się masa. Oczy zaszły mgłą i zapadły się, jakby pokrył je archaiczny połysk. Nie było śladu zwykłego spojrzenia zmęczonego mężczyzny w średnim wieku. Potem wróciło, albo tylko prawie wróciło. Ted uśmiechnął się i zaczął pałaszować gulasz, mrożony groszek i kukurydzę w śmietanie. Śmiał się, mieszał kawę, żartował i jadł. Ale coś w straszliwy sposób działo się nie tak. Ten drugi, mruknął Charles z pobladłą twarzą. Ręce zaczęły mu drżeć. Nagle zerwał się i odskoczył od stołu. Wynoś się stąd! Co w ciebie wstąpiło, co? Siadaj tu i jedz kolację, młody człowieku. Wskazał surowo na krzesło chłopca. Charles odwrócił się i wybiegł z kuchni. Pobiegł do swojego pokoju na górę. June Walton aż dech zaparło z przerażenia. Serce jej załomotało. Co u licha? Ted jadł dalej. Twarz miał ponurą, oczy zacięte i pociemniałe. Ten dzieciak będzie się musiał nauczyć kilku rzeczy. Może będę z nim musiał dzisiaj odbyć konferencję w cztery oczy. Charles ukucnął i nasłuchiwał. Kopia ojca szła po schodach, podchodziła coraz bliżej. Charles, jesteś tam? Krzyczała ze złością. Nie odpowiedział. Bez szmeru wrócił do swojego pokoju i zamknął drzwi na klucz. Serce wyrywało mu się z piersi. Kopia ojca weszła na piętro. Za chwilę wejdzie do pokoju. Podbiegł do okna. Był przerażony. Kopia już szukała po omacku klamki do jego drzwi. Otworzył okno i wyszedł na dach. Z chrząknięciem spadł do ogródka z kwiatami, które rosły przed frontowymi drzwiami. Potknął się. Zabrakło mu tchu. Zerwał się na równe nogi i uciekł ze światła, które żółtą strugą padało przez okno w popołudniowym mroku. Przed chłopcem wynurzył się garaż. Czarny kwadrat na tle nieba. Oddychając szybko, poszukał w kieszeni latarki. Potem ostrożnie odsunął drzwi i wszedł do środka. Garaż był pusty. Samochód stał przed nim. Po lewej znajdował się warsztat ojca. Młotki i piły wisiały na drewnianych ściankach. Z tyłu leżała kosiarka do trawy, grabie, łopata, motyka.
Wszędzie poprzybijane były tablice rejestracyjne. Na środku brudnej betonowej podłogi widać było wielką plamę ropy. Tuż za drzwiami stała wielka beczka na śmieci. Na wierzchu leżały stosy rozmokłych gazet i czasopism, stęchłych i wilgotnych. Gdy Charles je przesunął, poczuł odór gnicia. Rozgniótł je butami i szukał dalej. To, co przed sobą zobaczył, przeraziło go. Upuścił latarkę i gwałtownie rzucił się do tyłu. Garaż natychmiast okrył mrok. Zmusił się, by uklęknąć i przez niekończącą się chwilę szukał po ciemku latarki, pomiędzy pająkami i wytłuszczonym zielskiem. Wreszcie ją znalazł. Z trudem nakierował światło na beczkę w otwór, który wybił miażdżąc gazety. Kopia ojca wypchała tym beczkę po sam brzeg. Leżało pomiędzy starymi liśćmi i porwanymi kartonami, gnijącymi kawałkami gazet i zasłon, rupieciami ze strychu, które przyciągnęła tu matka z myślą, by kiedyś je spalić. Wciąż przypominało jego ojca na tyle, że mógł go rozpoznać. Znalazł to i ten widok przyprawił go o zwalające z nóg mdłości. Przytrzymał się beczki i zamknął oczy, aż w końcu mógł znowu na to spojrzeć. W beczce leżały zwłoki jego ojca, jego prawdziwego ojca. Kawałki, które do niczego nie przydały się jego kopii. Kawałki, które kopia odrzuciła. Chwycił grabie i dźgnął nimi szczątki, by je poruszyć. Skruszyły się i połamały, gdy ich dotknął. Wyglądały jak porzucona skóra węża, złuszczona i pokruszona. Krucha, łamliwa skóra, wciśnięta w stertę na dnie beczki. Wnętrzności zniknęły, to co ważne. Tylko to pozostało. Tylko to pozostawiła kopia ojca. Resztę zjadła. Zabrała wnętrzności i miejsce jego ojca. Usłyszał dźwięk. Rzucił grabie i pobiegł do drzwi. Kopia ojca szła ścieżką w stronę garażu. Jej stopy chrzęściły, niepewnie badały drogę przed sobą. Charles! Zawołała ze złością. Jesteś tam? Poczekaj, aż cię dorwę, młody człowieku! Obfita, zdenerwowana postać matki zarysowała się na tle drzwi domu. Ted, proszę, nie rób mu krzywdy. Jest czymś bardzo rozstrojony. Nic mu nie zrobię. Chcę tylko porozmawiać z nim trochę. Zachrypiała kopia ojca i zatrzymała się, by zapalić zapałkę. Musi się nauczyć manier. Odejść tak od stołu i złazić nocą z dachu. Charles wymknął się z garażu. Jego postać ukazała się w blasku zapałki, a kopia ojca z rykiem rzuciła się naprzód. Chodź tu! Charles uciekł.
Teren znał lepiej niż kopia ojca. Wiedziała dużo, bo dużo wzięła w siebie, kiedy zabrała wnętrzności jego ojca, ale nikt nie znał tych miejsc tak jak on. Dobiegł do płotu, wdrapał się na niego i zeskoczył na podwórze Andersonów. Przebiegł pod ich sznurem do bielizny, dalej ścieżką wokół domu i wpadł na Maple Street. Ukucnął, wstrzymał oddech i nasłuchiwał. Kopia ojca nie ścigała go. Wróciła albo szła tu chodnikiem. Wziął głęboki wdech, aż się wzdrygnął. Musiał biec dalej. Wcześniej czy później kopia go znajdzie. Rozejrzał się w prawo i w lewo, upewniając się, że go nie obserwuje, po czym ruszył dalej, ostrożnie jak pies. Czego tu chcesz? Zapytał wojowniczo Tony Peretti. Tony miał czternaście lat. Siedział przy stole w wyłożonej dębowymi panelami jadalni Perettich. Wokoło niego walały się książki i ołówki, pół kanapki z szynką i masłem orzechowym oraz puszka coli. Ty jesteś Walton, co nie? Po szkole Tony Peretti pracował przy rozbiórce pieców i lodówek w sklepie z artykułami gospodarczymi Johnsona w centrum miasta. Był duży i miał tępy wyraz twarzy, czarne włosy, oliwkową skórę i białe zęby. Wcześniej kilka razy stłukł Charlesa na kwaśne jabłko. Bił wszystkie dzieci w sąsiedztwie. Charles poczuł się nerwowo. Słuchaj, Peretti, zrobisz mi przysługę? Czego chcesz? Szukasz guza? Charles opuścił wzrok, zacisnął pięści i pokrótce wyjaśnił, co się wydarzyło, mamrocząc niewyraźnie. Kiedy skończył, Peretti gwizdnął cicho. Bez jaj. To prawda. Pospiesznie pokiwał głową. Chodź, to ci pokażę. Peretti podniósł się zwolna. Tak, pokaż mi. Chcę to zobaczyć. Przyniósł ze swojego pokoju wiatrówkę i obaj wyszli po cichu na ciemną ulicę, kierując się w stronę domu Charlesa. Niewiele mówili. Peretti szedł głęboko zamyślony, z poważnym i uroczystym wyrazem twarzy. Charles wciąż był oszołomiony, w głowie miał kompletną pustkę. Skręcili w podjazd do domu Andersonów, przecięli podwórze na tyłach, wspięli się na płot i zeskoczyli ostrożnie na podwórze Charlesa. Za domem nic się nie ruszało. Panowała cisza. Frontowe drzwi były zamknięte. Zajrzeli przez okno do salonu. Zaciągnięto żaluzję, ale przeciskało się przez nie wąskie, żółte światło. Na kanapie siedziała pani Walton i cerowała bawełnianą koszulkę. Na jej szerokiej twarzy rysował się wyraz smutku i niepokoju. Szyła apatycznie, bez zainteresowania. Naprzeciwko niej siedziała kopia ojca. Rozparła się w fotelu ojca, zdjęła buty i czytała popołudniową gazetę. Telewizor był włączony, grał sobie w rogu pokoju. Na oparciu fotela stała puszka piwa. Kopia siedziała dokładnie tak samo, jak to robił ojciec. Wiele się nauczyła.
Wygląda zupełnie jak on, szepnął podejrzliwie Peretti. Jesteś pewien, że mnie nie nabierasz? Charles zaprowadził go do garażu i pokazał mu beczkę. Peretti włożył tam swoje długie, opalone ręce i ostrożnie wyjął suche, złuszczone szczątki. Rozsypywały się, rozkładały, aż zarysowała się cała postać ojca. Peretti poukładał fragmenty na podłodze i powtykał brakujące części. Zwłoki nie miały żadnej barwy. Były prawie przezroczyste, bursztynowo-żółte, cienkie jak papier, suche i zupełnie martwe. To wszystko, rzekł Charles. Łzy napłynęły mu do oczu. To wszystko, co z niego zostało. Kopia ma wnętrzności. Peretti zbladł. Drżącymi rękami powkładał szczątki z powrotem do beczki. To dopiero coś, mruknął. Mówisz, że widziałeś ich obu razem. Rozmawiali, wyglądali identycznie. Wbiegłem do domu. Charles otarł łzy i zachlipał. Nie mógł się już dłużej powstrzymać. Zjadła go, kiedy ja byłem w domu. Potem przyszła do nas. Udawała, że jest nim, ale nie jest. Zabiła go i zjadła jego wnętrzności. Przez chwilę Peretti nic nie mówił. Coś ci powiem, rzekł nagle. Słyszałem o czymś takim. Musisz dobrze kombinować i nie bać się. Nie boisz się, prawda? Nie, mruknął z trudem Charles. Najpierw musimy wymyślić, jak ją zabić. Potrząsnął wiatrówką. Nie wiem, czy to wystarczy. Musi być okropnie trudno dobrać się do twojego ojca. To był kawał chłopa. Peretti zamyślił się. Lepiej wynośmy się stąd. Ona może tu wrócić. Tak podobno robią mordercy. Wyszli z garażu. Peretti ukucnął i znowu zerknął przez okno. Pani Walton stała. Mówiła coś z obawą. Docierały do nich fragmenty słów. Kopia ojca odrzuciła gazetę. Kłócili się. Na miłość boską, nie rób takich głupot! Krzyknęła kopia. Coś jest nie tak, jęknęła pani Walton. Dzieje się coś niedobrego. Chcę tylko zadzwonić do szpitala i sprawdzić. Nie dzwoń do nikogo. Nic mu nie jest. Teraz pewnie bawi się gdzieś na ulicy. Był strasznie zdenerwowany. Bał się ciebie. Nie dziwię mu się. Urwała rozżalona. Co się z tobą dzieje? Jesteś taki dziwny, inny. Wyszła na korytarz. Zadzwonię do kogoś z sąsiadów. Kopia ojca patrzyła na matkę, aż zniknęła. Wtedy stało się coś przerażającego. Charlesowi dech zaparło w piersiach, a nawet Peretti chrząknął pod nosem. O kurde! Czarne oczy Perettiego zrobiły się okrągłe. Gdy tylko pani Walton zniknęła, kopia ojca zapadła się w swoim fotelu. Opadła bezwładnie.
Głowa pochyliła się naprzód jak u wyrzuconej szmacianej lalki. Peretti odsunął się od okna. A więc w tym rzecz, szepnął. O co tu chodzi? Zapytał Charles. Był przerażony i zdezorientowany. Wyglądało, jakby ktoś wyłączył jej zasilanie. No właśnie. Peretti zwolna skinął głową, ponury i wstrząśnięty. Coś steruje nią z zewnątrz. Charles wpadł w popłoch. To znaczy coś nie z tego świata? Peretti z obrzydzeniem potrząsnął głową. Spoza domu, z podwórza. Wiesz, jak to znaleźć? Nie bardzo, ale... Charles wziął się w garść. Ale znam kogoś, kto jest dobry w takich sprawach. Z wysiłkiem przypomniał sobie nazwisko. Bobby Daniels. Ten mały murzynek? On jest w tym dobry? Najlepszy. No dobra, zgodził się Peretti. Chodźmy po niego. Musimy to znaleźć. Coś, co zrobiło tę kopię i ją napędza. To niedaleko garażu, powiedział Peretti do niedużego czarnego chłopca o szczupłej twarzy, który przykucnął obok nich w ciemności. Kiedy go dopadła, był w garażu, w środku. Rozejrzyj się naokoło. Obok garażu znajdował się nieduży kwietnik. Wielka plątanina bambusów i gruz zajmowały przestrzeń pomiędzy tyłami domu a garażem. Wzeszedł księżyc. Zimne, zamglone światło padło na wszystko na ziemi. Jeśli tego szybko nie znajdziemy, będę musiał wracać do domu. Muszę wcześnie wracać do domu, powiedział Daniels. Nie był starszy od Charlesa. Miał może dziewięć lat. Dobrze, no to zaczynajmy. Zgodził się Peretti. Rozdzielili się i zaczęli uważnie badać teren. Daniels posuwał się niewiarygodnie prędko. Jego ciało czołgało się zwinnie pomiędzy kwiatami, omijało kamienie. Chłopak zaglądał pod dom, oddzielał łodygi roślin, wprawnymi dłońmi badał liście i łodyżki, plątaninę kompostu i chwastów. Nie pominął ani cala. Peretti zatrzymał się po niedługim czasie. Lepiej stanę na straży, tu może być niebezpiecznie. Kopia ojca może wyjść i próbować nas powstrzymać. Stanął na schodku za domem z wiatrówką, a Charles i Bobby Daniels szukali dalej. Charles był powolniejszy. Zmęczył się już, było mu zimno, czuł odrętwienie. To, co się wydarzyło, kopia ojca i to, co się stało z jego ojcem, jego prawdziwym ojcem, wydawało się niemożliwością. Ale przerażenie ponagliło go do wysiłku. Co będzie, jeśli to przytrafi się także matce, albo jemu, albo komukolwiek innemu, a może całemu światu? Znalazłem! Zawołał cicho Daniels. Chodźcie tu szybko! Peretti uniósł broń i wstał ostrożnie. Charles rzucił się biegiem. Nakierował migoczące żółte światło latarki na miejsce, w którym stał Daniels. Chłopiec trzymał w ręku kawałek betonu. W wilgotnej, gnijącej glebie błysnęło coś metalicznego. Jakiś cienki stwór o wielu stawach i niekończących się powyginanych nóżkach wił się jak oszalały.
Miał pancerzyk jak mrówka. Czerwono-brązowy robak nagle zniknął im z oczu. Rzędy odnóży wiły się i starały się coś schwytać. Błyskawicznie przebiegł po ziemi. Groźnie wyglądający ogon dygotał z furią, gdy robak uciekał wykopanym przez siebie tunelem. Peretti podbiegł do garażu i chwycił grabie. Przyszpilił nimi ogon robaka. Szybko! Strzelcie do niego z wiatrówki! Daniels złapał broń i wycelował. Po pierwszym strzale ogon oderwał się od stwora, który zaczął się skręcać i wić jak oszalały. Bezużyteczny ogon ciągnął się za nim, podobnie jak kilka połamanych odnóży. Był długi na stopę, jak wielki krocionóg. Rozpaczliwie próbował uciec swoim kanałem. Strzelaj jeszcze raz! Daniels zaczął kręcić coś przy strzelbie. Robak pełznął i syczał. Rzucał łbem na lewo i na prawo, wił się i kąsał powstrzymujące go grabie. Małe, złe oczka patrzyły z nienawiścią. Przez chwilę na próżno atakował grabie. Potem nagle, bez ostrzeżenia, natarł tak konwulsyjnie, że wszyscy odsunęli się ze strachu. Coś zahuczało w głowie Charlesa, jakby milion metalowych drutów tańczyło i wibrowało jednocześnie z taką siłą, że aż go odrzuciło. Z trudem podniósł się na nogi i cofnął. Inni poszli jego śladem, pobladli i wstrząśnięci. Jeśli nie możemy tego zastrzelić, to możemy to utopić, albo spalić, albo wbić mu kołek w łeb. Wyrzucił z siebie Peretti. Z trudem utrzymywał grabie, by robak nie uciekł. Mam słoik z formaldehydem, powiedział Daniels. Nerwowo przebierał palcami po karabinie. Jak to działa? Ja chyba nie... Charles odebrał mu strzelbę. Ja to zabiję. Przykucnął, przyłożył celownik do oka i dotknął spustu. Robak wciąż wił się i walczył. Jego pole siłowe zahuczało w uszach chłopca, ale nie puścił broni. Palec zaciskał się. Dobrze już, Charles. Odezwała się kopia ojca. Chwyciły go potężne palce, które sparaliżowały jego nadgarstki. Broń upadła na ziemię, a chłopiec na próżno próbował się wyrwać. Kopia odepchnęła Perettiego. Chłopiec uskoczył i uwolniony robak z triumfem umknął kanałem. Czeka cię lanie, Charles, ględziła kopia ojca. Twoja biedna matka ze zmartwienia odchodzi od zmysłów. Kopia była tutaj cały czas. Ukrywała się w cieniu. Przykucnęła tu i obserwowała ich. Spokojnym, pozbawionym emocji głosem, przerażającą parodią głosu ojca Charlesa, mówiła mu wprost do ucha, nieustępliwie ciągnąc go do garażu. Jej zimny oddech trafiał wprost w jego twarz. Miał lodowo-słodki odór, jak gnijąca gleba. Kopia była niewiarygodnie silna. Chłopiec nic nie mógł zrobić. Nie siłuj się ze mną, Chodź do garażu, to dla twojego dobra. Ja to wiem najlepiej, Charles. Znalazłeś go? Zawołała z niepokojem matka, otwierając drzwi z tyłu domu. Tak, znalazłem. Co chcesz zrobić? Dać mu parę klapsów. Kopia ojca pchnięciem otworzyła drzwi do garażu. Do środka. Wracaj do pokoju, June. Ja się tym zajmę. To moja rola. Ty nigdy nie lubiłaś go karać. Drzwi do domu zamknęły się niechętnie. Gdy światło zniknęło, Peretti schylił się i zaczął szukać wiatrówki. Kopia ojca natychmiast zamarła. Do domu! Już! Peretti stał niezdecydowany i trzymał w ręku strzelbę. No dalej! Powtórzyła kopia. Odłóż tę zabawkę i już cię tu nie ma. Ruszył powoli do Perettiego, trzymając Charlesa jedną ręką i wyciągając drugą do jego kolegi. W mieście nie wolno używać wiatrówek, chłopcze. Władze miasta wydały zarządzenie. Lepiej mi to oddaj, zanim zrobisz sobie krzywdę. Peretti strzelił jej w oko. Kopia ojca ryknęła i chwyciła się za strzaskane oko. Nagle rzuciła się na Perettiego. Ten ruszył podjazdem, usiłując zarepetować broń. Kopia rzuciła się na niego. Jej potężne palce wyrwały chłopcu karabin z rąk. Bez słowa rozbiła wiatrówkę o ścianę domu. Charles wyrwał się i uciekł na oślep. Gdzie mógłby się ukryć? Kopia była pomiędzy nim a domem. Już po niego wracała. Czarny kształt skradał się ostrożnie. Wypatrywał go w ciemności. Wycofał się. Gdyby tylko miał gdzie się schować. Bambus. Szybko wczołgał się pomiędzy bambusy. Wielkie, stare łodygi zamknęły się nad chłopcem z cichym chrzęstem. Kopia ojca szukała czegoś w kieszeni. Zapaliła zapałkę, potem cały ich pęk. Charles, powiedziała. Wiem, że gdzieś tu jesteś, Charles. Nie ma sensu się chować. Tylko wszystko utrudniasz. Serce biło mu jak młotem. Ukucnął pomiędzy bambusami. Gniły tu śmieci i brudy. Chwasty, śmieci, papiery, pudła, stare ubrania, deski, puszki, butelki. Wokół niego buszowały pająki i salamandry. Owady i brud. I coś jeszcze. Niemy, nieruchomy kształt, który rósł z kupy śmieci jak jakiś nocny grzyb. Biały korzeń, papkowata, wilgotna masa, która połyskiwała w świetle księżyca. Okrywała ją pajęczyna, spowijała stęchłym kokonem. Miało to niewyraźnie wyodrębnione ręce i nogi. Część trochę przypominała głowę. Na razie nie pojawiły się jeszcze rysy twarzy, ale chłopiec wiedział, co to jest.
To kopia matki. Rosła tu w brudzie i wilgoci, pomiędzy garażem a domem, za wysokimi bambusami. Była już prawie gotowa, jeszcze kilka dni i osiągnie dojrzałość. Wciąż była larwą, białą, miękką, papkowatą, ale słońce osuszy ją i ogrzeje, utwardzi jej skorupę. Wtedy ściemnieje i stwardnieje, wykluje się z kokonu, a kiedy któregoś dnia matka podejdzie do garażu. Za kopią matki leżały inne larwy, które robak niedawno złożył. Chłopiec widział, gdzie wykluła się kopia ojca, gdzie rosła, dojrzewała. A w garażu spotkał ją jego ojciec. Odrętwiały Charles zaczął się wycofywać. Minął gnijące deski, brud i zgniliznę, papkowate larwy w kształcie grzybów. Z trudem chwycił płot i osunął się z powrotem. Jeszcze jedna, kolejna larwa. Z początku jej nie zauważył. Nie była biała. Nie miała już pajęczyny, papkowatej mazi, wilgoci. Była gotowa. Poruszyła się lekko. To była kopia Charlesa. Bambusy rozchyliły się i kopia ojca mocno zacisnęła ręce na nadgarstkach chłopca. Nie ruszaj się stąd, poleciła. To jest właśnie twoje miejsce. Stój tutaj. Drugą ręką rozerwała resztki kokonu spowijającego kopię Charlesa. Pomogę jej. Jest jeszcze trochę słaba. Opadł ostatni strzęp wilgotnej szarości i kopia Charlesa wydostała się na zewnątrz. Chwiała się niepewnie, gdy kopia ojca szykowała jej przejście do Charlesa. Tędy. Potrzymam go dla ciebie. Kiedy się najesz, będziesz silniejsza. Usta kopii Charlesa otworzyły się i zamknęły. Chciwie wyciągnęła ręce do Charlesa. Chłopiec szamotał się jak oszalały, ale potężne dłonie kopii ojca nie puszczały. Przestań! Będzie ci o wiele łatwiej, jeśli... Wrzasnęła i zwinęła się konwulsyjnie. Puściła Charlesa i zatoczyła się. Jej ciałem wstrząsnęły gwałtowne dreszcze. Uderzyła w garaż, nie panując nad swoimi członkami. Przez jakiś czas turlała się i rzucała w agonii. Skomlała, jęczała, usiłowała się odczołgać. Stopniowo uspokajała się. Kopia Charlesa opadła w postaci nieruchomego kopca. Leżała pomiędzy bambusami i gnijącymi śmieciami, z obwisłym ciałem i pustą twarzą. Wreszcie kopia ojca przestała się poruszać. Słychać było tylko cichy chrzęst bambusów na wietrze. Charles podniósł się niezgrabnie, stanął na betonowym podjeździe. Zjawili się Peretti i Daniels. Oczy mieli okrągłe i szli ostrożnie.
Nie podchodź za blisko, rozkazał ostro Daniels. Jeszcze żyje, to chwilę potrwa. Jak to zrobiliście? Zapytał Charles. Daniels z westchnieniem ulgi postawił na ziemi beczkę z naftą. Znalazłem to w garażu. My, Danielsowie, zawsze używaliśmy w Virginii nafty na komary. Daniels zalał naftą tunel robaka, wyjaśnił wciąż przerażony Peretti. To był jego pomysł. Daniels ostrożnie kopnął powyginane ciało kopii ojca. Teraz już nie żyje. Umarł tak szybko jak robak. Inni też chyba umrą. Dodał Peretti. Odgiął bambusy, żeby obejrzeć rosnące w śmieciach larwy. Kopia Charlesa wcale się nie poruszyła, gdy Peretti dźgnął ją w pierś. Ta nie żyje. Lepiej się upewnijmy, powiedział ponuro Daniels. Podniósł ciężką beczkę nafty i pociągnął ją do bambusów. Opuściła kilka zapałek na podjeździe. Przynieś je, Peretti. Spojrzeli na siebie. Jasne, odpowiedział cicho Peretti. Lepiej włączmy wąż, żeby się nie rozprzestrzeniło. Poradził Charles. Bierzmy się, rzucił ze zniecierpliwieniem Peretti. Już zaczął się wycofywać. Charles ruszył za nim, by razem poszukać zapałek w ciemnościach rozpraszanych światłem księżyca. Czytał Łukasz Kamiński.